Idzie środkiem Kowalczyk, ale tam dośrodkowanie do Cysio jest Kowalczyk! Teraz, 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 teraz!
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Piłkarze wyrobili się przed niespodziewanym powrotem zimy i zdążyli rozegrać dwudziestą pierwszą kolejkę Ekstraklasy przy wiosennej pogodzie. W tej serii spotkań szczególną uwagę zwróciliśmy na trzy drużyny, które w dwóch pierwszych tegorocznych meczach zdobyły komplet punktów. Tak się złożyło, że podczas minionego weekendu te zespoły grały na boiskach ligowych potentatów. Ich dobra passa była więc poważnie zagrożona. Rozpoczynamy od Zagłębia Lubin, które miało chyba najtrudniejsze zadanie. Na Łazienkowskiej Legia oddaje punkty bardzo rzadko.
Zagłębie Lubin na mecz z Legią w Warszawie przyjechało mocno osłabione. Zabrakło między innymi Radosława Kałużnego i Zbigniewa Czajkowskiego. Mimo to trener Adam Topolski miał nadzieję na podtrzymanie dobrej passy swych podopiecznych wiosną i wywiezienie z Łazienkowskiej przynajmniej jednego punktu.
Dobrym wynikiem dla nas na pewno będzie, będzie remis, co nie oznacza, że gramy na remis.
Topolski liczył na dobry występ swych podopiecznych w Warszawie także z innego względu.
Przed tym spotkaniem i odczuwam taki dreszczyk emocji, bo niedawno grałem tutaj jako zawodnik i, i jestem związany jako zawodnik, byłem związany z Legią Warszawa, no dzisiaj jestem trenerem i, i Zagłębia Lubin.
Niewiele brakowało, by za sprawą Andrzeja Jaskota Zagłębie podtrzymało passę zwycięstw wiosną w naszej lidze. Napastnik Zagłębia w pierwszym kwadransie meczu miał dwie doskonałe okazje do zdobycia bramek.
Miałem sytuację trzy w pierwszej połowie, no, zawahałem się przy tej pierwszej, nie wiem, jakoś w pierwszych dwóch meczach też miałem sytuację, praktycznie mogłem już do, do dzisiaj trzy bramki mieć strzelone, jeszcze dzisiaj mogłem wyprawić kątem.
Również napastnicy Legii nie potrafili znaleźć sposobu na doskonale broniącego Mirosława Dreszera. Tyle, że wyręczył ich obrońca przyjezdnych Jacek Manuszewski. Po przerwie wspaniałym strzałem popisał się Zbigniew Grzybowski. Remis jeden do jednego wydawał się być sprawiedliwy. Młodzi i niedoświadczeni piłkarze Zagłębia po zdobyciu wyrównującej bramki oddali jednak inicjatywę gospodarzom.
Mirek był w doskonałej dyspozycji i za bardzo wierzyli, że Mirek ten mecz wygrał.
I kiedy wydawało się, że Zagłębie wywalczy w Warszawie jeden punkt, Cezary Kucharski pokonał w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie Mirosława Dreszera.
To jest skandal, żeby sędzia sędziował tak jak dzisiaj sędziował. Robił w drugiej połowie wszystko, żeśmy po prostu przegrali ten mecz. I według mnie normalnie e, przed cenami e, tam z boku mówili trenerzy i zawodnicy co najmniej siedem osiem minut.
Słyszałem, że, że zawodnicy Zagłębia mają pretensje do sędziego, że, że przedłużył mecz. Ich pretensje wynikają z tego, że po prostu jest, jest im żal, że stracili w ostatniej minucie bramkę, jak rozumiem.
Komplementy, jakimi obdarzali pokonanych obserwatorzy meczu, były jednak marnym pocieszeniem, zwłaszcza dla Zbigniewa Grzybowskiego.
Fajna bramka, cieszy na jeden jeden. Byłem zadowolony, ale przegraliśmy. No, to jest takie, takie podłamujące.
Mimo porażki piłkarze Zagłębia pozostawili po sobie bardzo dobre wrażenie w Warszawie, a ich ambicja i determinacja w grze zaskoczyła wszystkich.
Było bardzo ciężko, żeby, żeby wygrać skromniutko dwa jeden, musieliśmy walczyć całe dziewięćdziesiąt minut.
Żal jest tego, tej pora, no, mojego zespołu, że w taki sposób przegrali, bo, bo może troszeczkę by, no, nie powiem, może no, użyć tego słowa, sprowadziliby Legię na ziemię.
Zagłębie okazało się jedną z nielicznych drużyn naszej ligi, która przyjechała na mecz z Legią nie po to, by jak najniżej przegrać, ale po to, by walczyć o korzystny rezultat.
Nastawiliśmy się na walkę, od początku atakowaliśmy, nie, nie cofaliśmy się do defensywy. Myślę, że tym żeśmy zaskoczyli Legię.
Podobała mi się w ogóle yy, gra Zagłębia, grali odważnie, yy, byli szybcy i myślę, że grali z dużą determinacją, chcieli pokazać się z dobrej strony tutaj na, na, na Legii i myślę, że, że, że jeszcze w tej lidze pokażą, sprawią parę, parę niespodzianek.
Zagłębie zdaje się być pod wodzą trenera Topolskiego na jak najlepszej drodze, by stać się nie tylko rewelacją wiosny w naszej lidze, ale też z powodzeniem włączyć się do walki o prawo startu w europejskich pucharach.
Brawa dla Zagłębia za otwartą grę w Warszawie. Dla Zagłębia była to pierwsza porażka od siedmiu kolejek. Lubinianie wciąż bez zwycięstwa w Warszawie. Do tej pory pięć razy zremisowali i doznali sześciu porażek. Legia wygrała dwunasty kolejny mecz u siebie. Drugą rewelacją początku ligowej wiosny był G K S Bełchatów. Rywalem tego zespołu był podczas minionej kolejki Widzew. Łodzianie przegrali dwa pierwsze mecze w tym roku, nie strzelając w nich bramki. Od meczu z G K S-em wszystko miało powrócić do normy. Ale Bełchatów w ubiegłym roku dwa razy wygrał z Widzewem, a ta sztuka udała się jeszcze, przypomnijmy, tylko piłkarzom Atletico Madryt.
Bez straty punktów w rundzie rewanżowej przystąpili do spotkania z Widzewem piłkarze G K S-u Bełchatów. Dwa zwycięstwa trzy do zera w Tychach z Sokołem i trzy do dwóch przed własną publicznością ze Śląskiem pozwoliły górnikom opuścić strefę spadkową.
Dzisiaj myślę, że, że no, będzie weryfikacja e, mojej drużyny z tak trudnym e, i, i tak utytułowanym przeciwnikiem, jakim jest Widzew.
Bełchatowianie, choć w Łodzi przegrali zero do jednego, pokazali solidny futbol. Nowy trener górników Bogusław Kaczmarek stworzył zespół, który może sprawić w lidze niejedną niespodziankę. Oprócz doświadczonych Rogowskoja, Szkudlarka, Rzeźniczka, Berensteina, Kukiełki i Suchomskiego w drużynie Bogusława Kaczmarka prym wiodą nowe nabytki G K S-u. W bramce pojawił się dwudziestoośmioletni Jarosław Krupski, pozyskany z Aluminium Konin.
Obronę wzmocnił doświadczony trzydziestotrzyletni Marek Rzepka, który zyskał zaufanie Kaczmarka, grając jeszcze w Tyskim Sokole. Podobnie ma się sprawa z Robertem Wilkiem, który za namową Kaczmarka podążył z Sokoła do górniczego miasta. W pomocy o miejsce walczy pozyskany z Lechii Gdańsk dwudziestotrzyletni Maciej Kalkowski. W ataku dobre recenzje zbiera inny gdańszczanin Dariusz Patalan.
Oczywiście, że jestem z nich zadowolony. Na pewno trzeba dać im troszeczkę czasu, żeby lepiej się wkomponowali w drużynę, ale czy Kalkowski do przerwy pokazał się parę razy, tutaj ograł e, pięknie Borowkę, brakowało doświadczenia i dogrania. Patalan parę razy uciekł też, zrobił akcję meczową, po której cudem szczęsny jakoś tam piłkę. Myślę, że z każdym dniem będzie lepiej grał Robert Wilk, któremu myślę, że wojaże w Brazylii na pewno nie pomogły. Krupski, widzieliście panowie, przyzwoity pierwszoligowy poziom. Marek Rzepka nie pozwolił na nic dzisiaj Majakowi, przypadkowy rykoszet, nie winię go tutaj za to. Graliśmy najlepiej jak potrafiliśmy, że dzisiaj to nie wystarczyło przy braku szczęścia na Widzew, może następnym razem.
Jest kilku nowych zawodników i zanim, tak jak trener mówi, wszystko całe to się zazębi, wkomponują się ci zawodnicy zespołu, no musi trochę czasu minąć. Myślę, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej.
Trudno nie być niezadowolonym. Martwi troszeczkę sytuacja, jaka jest w chwili obecnej wokół naszego klubu, bo wiadomo, że praktycznie zostaliśmy odcięci od środków finansowych, od głównego sponsora. Niemniej jednak chłopcy grają do końca. Zresztą udowodnili to dzisiaj, a że są bardzo dobrze przygotowani i praca trenera Kaczmarka procentuje, to było widać aż nazbyt, szczególnie w końcu w ostatnich dziesięciu minutach piętnastu tego meczu. W chwili obecnej jest taki marazm w kopalni, nie tylko w zarządzaniu kopalni, ale również w kwestii finansowania naszego klubu. Niemniej jednak, wie pan, ja myślę, że to się wszystko jakoś ułoży. Zresztą, gdy załoga obserwuje tak grającą drużynę, to naprawdę dziwiłbym się bardzo tym wszystkim, którzy by zechcieli no, poddać się i, że tak powiem, rozwalić to, co żeśmy przez sześć lat skrzętnie budowali.
My też myślimy, że w Bełchatowie nie zaprzepaszczą tego, co z takim trudem osiągnęli. Dla Widzewa był to udany rewanż za jesienną porażkę w Bełchatowie, przerywającą widzewiakom rekordową serię trzydziestu siedmiu nieprzegranych spotkań. G K S nie wykorzystał gapiostwa obrońców mistrza i po raz pierwszy od ośmiu spotkań nie zdobył na wyjeździe bramki. W Katowicach grała trzecia wiosenna rewelacja Stomil Olsztyn.
Piłkarze Stomilu Olsztyn przyjechali do Katowic na mecz z G K S-em, opromienieni zwycięstwem nad Śląskiem Wrocław i przede wszystkim wygraną nad łódzkim Widzewem. Nic więc dziwnego, że przed spotkaniem w szatni olsztynian nastroje były bardzo dobre.
Czym tkwi siła tego zespołu?
Ja myślę, że chyba naj, najważniejszym czynnikiem, który decyduje o naszych sukcesach, to jest chyba wspaniała atmosfera y, panująca aktualnie w klubie, w drużynie. Chyba odpowiednia praca y, i przygotowanie do meczów ligowych. Chyba to procentuje właśnie dobrymi wynikami.
Po prostu tworzymy jeden kolektyw. Może nie gramy widowiskowo, ale efektywnie, także przynosi no to skutki w postaci zwycięstw.
Siła, no, gra na pewno całego zespołu. Jak na razie mamy duże szczęście, można powiedzieć. No, walczymy przede wszystkim walką.
Katowiczanie nie przestraszyli się jednak rywala, mimo tego, że w dwóch tegorocznych spotkaniach piłkarze z Bukowej uzyskali tylko jeden punkt.
My też musimy zagrać dzisiaj odważnie, no, no tak jak już powiedziałem, nie mamy wyjścia, gramy u siebie przed własną publicznością i musimy zrobić wszystko, żeby wygrać ten mecz. Nie obawiamy się Stomilu.
Grający w zielono-czarnych strojach katowiczanie faktycznie zagrali odważnie, a bohaterem tego spotkania był Arkadiusz Szczygieł. dwudziestodwuletni napastnik G K S-u, wychowanek Konstalu Chorzów, w swoich dotychczasowych występach w pierwszej lidze zdobył zaledwie cztery gole, a w spotkaniu ze Stomilem dwukrotnie pokonał bramkarza gości i to głową. Pewne wątpliwości były przy drugiej bramce. Najprawdopodobniej przy podaniu do Polarza zarówno on, jak i Szczygieł byli na pozycji spalonej. Sędzia Jacek Granat z Warszawy puścił jednak tę akcję, umożliwiając Szczygłowi zdobycie efektownej bramki. W ubiegłym sezonie ten sam piłkarz w meczu z Olsztynianami także zdobył kapitalnego gola, pieczętując zwycięstwo Katowic dwa do zera.
Ja myślałem o tej bramce właśnie ze Stomilem. To była oczywiście bramka tygodnia, jak się nie mylę. No cieszę się, że po prostu zdobyłem takie dwie ważne bramki w takim meczu. Praktycznie graliśmy o sześć punktów, jakby nie było. Bo to po prostu czołówka tabeli. Cieszę się, że pomogłem drużynie. Po prostu to, to był grzech po prostu nie strzelić tych, tych bramek, bo po prostu dostałem piłeczki z obydwu stron na nosek. I także tak się powinien zachować napastnik, nie? Bardzo się cieszę, że, że złapałem formę i oby tak dalej, nie? Teraz czekamy na Bełchatów.
Stomil pokazał się w Katowicach z dobrej strony. Grał ofensywnie, stworzył wiele dogodnych sytuacji, ale pod bramką Jojki brakowało precyzji. Dopiero w końcówce Pawłowi Gadziale udało się pokonać bramkarza G K S-u i zdobyć honorowego gola. Olsztynianie mogli pokusić się o lepszy rezultat, ale tym razem w przeciwieństwie do wygranych meczów ze Śląskiem i Widzewem zabrakło im po prostu szczęścia.
Chyba można tak powiedzieć, ale mnie na pewno wynik martwi, natomiast jestem zadowolony z postawy drużyny w dzisiejszym spotkaniu. Byliśmy drużyną, uważam, zdecydowanie lepszą od G K S-u. Nawet gdy graliśmy w, dziewiąt-, w dziesiątkę, to my żeśmy dyktowali warunki gry. Szkoda, że żeśmy nie wykorzystali, szczególnie do przerwy, kilku sytuacji bramkowych. No wtedy uważam, że losy tego spotkania byłyby na pewno inne. Natomiast mam też parę uwag pod adresem pana sędziego, który na pewno dzisiaj był najsłabszym zawodnikiem, można powiedzieć, na, na boisku. Jego kontrowersyjne decyzje na pewno też się przyczyniły do tego, że nie wywieźliśmy stąd punktu.
Mimo że Stomil przyjechał do Katowic z serią ośmiu spotkań bez porażki i sześciu kolejnych zwycięstw, po raz trzeci w Ekstraklasie opuścił stadion G K S-u bez punktu, tracąc przy okazji pierwszą bramkę od pięciuset czternastu minut. Jak się okazało, progi ligowych potentatów okazały się za wysokie, ale cała trójka, Zagłębie, Stomil i Bełchatów, grała bardzo ambitnie i doznała dość pechowych porażek. Zapraszam na krótki przegląd pozostałych wydarzeń dwudziestej pierwszej kolejki. Kibice w Poznaniu doczekali się pierwszej od siódmego września wygranej Lecha. Nie udał się więc Beniaminkowi rewanż za jedyną jak dotąd domową porażkę w Ekstraklasie doznaną właśnie w konfrontacji z Lechem. Odra po raz dziewiąty z rzędu zdobyła bramkę na wyjeździe, ale po raz drugi nie dało jej to żadnego punktu. Sokół nie wygrał już od jedenastu spotkań, a bramki nie zdobył od pięciuset pięćdziesięciu ośmiu minut. Polonia w siedmiu ostatnich meczach odniosła pięć zwycięstw. Inna sprawa, że wszystkie wynikiem jeden do zera. Piłkarze Amiki w czwartej pierwszoligowej konfrontacji pozostali niepokonani przez Łodzian. Goście piąty raz z rzędu uniknęli ligowej porażki. Nie zdołali się jednak zrewanżować za jedyną jesienną wpadkę doznaną u siebie właśnie z Amiką. Pierwsza połowa dla Ruchu, druga dla Krakowian. Stąd pierwszy od dwunastu lat remis najstarszych pierwszoligowców na boisku w Krakowie. Dla niebieskich jest to także siódmy z kolei ligowy mecz bez zwycięstwa. Górnik pozostał bez zwycięstwa od dziesięciu wyjazdów, w pięciu ostatnich nie zdobywając bramki. Dla Rakowa, który nie wygrał po raz siódmy z kolei, jedynym pozytywem jest fakt, iż podejmując po raz trzeci Górnika, znów nie dał się ograć. Śląsk nie wygrał po raz siódmy z kolei, Hutnik po raz dziewiąty. Krakowian w piątym występie we Wrocławiu cieszy przynajmniej pierwszy wywieziony stamtąd punkt, ale serią trzech bezbramkowych remisów trudno zaskarbić sobie sympatię widzów. Śląsk tymczasem od pięciu miesięcy nie zdobył bramki na własnym stadionie. A oto komplet wyników dwudziestej pierwszej kolejki. Pięć razy wygrywali gospodarze, a cztery mecze zakończyły się remisami. Nadal różnica czterech punktów pomiędzy prowadzącą dwójką. Na trzecie miejsce w tabeli powrócił G K S Katowice. Na siódmym miejscu Polonia Warszawa. W dolnej części tabeli bez zmian na ostatnich pięciu lokatach. Do góry przesunął się tylko Lech Poznań.
Bardzo dużo żółtych kartek i aż dwie czerwone pokazali sędziowie w dwudziestej pierwszej kolejce. Mecze obejrzało ponad dziesięć tysięcy mniej widzów niż przed tygodniem. Zawodnicy zdobyli osiemnaście bramek. A tak wygląda statystyka od początku sezonu. Zmniejszyła się liczba widzów na stadionach. Rycerze Wiosny. Twórcą tego określenia był zmarły niedawno redaktor Jerzy Zmarzlik. Jego imieniem magazyn piłkarski Gol postanowił nazwać nagrodę, którą ufundujemy dla drużyny, która po zimowej przerwie zdobędzie najwięcej punktów. Na razie na czele tej klasyfikacji dwa zespoły warszawskie. W klasyfikacji strzelców samotnym liderem jest Cezary Kucharski z warszawskiej Legii. Tłoczno za jego plecami kilku piłkarzy ma po dziewięć goli na koncie. I klasyfikacja Fair Play na czele Sokół przed Widzewem i Rakowem. Klasyfikację tę zamyka Śląsk Wrocław. Całkiem nieoczekiwanie, wbrew zapowiedziom władz futbolu, nasza ekstraklasa może się skurczyć już w tym sezonie. W bardzo trudnej sytuacji znalazł się Tyski Sokół. Problemy tego klubu prezentowaliśmy już w materiale z cyklu Zima w Ekstraklasie. Kłopotów nie ubyło i Sokół stanął na krawędzi. W tym tygodniu prawdopodobnie zapadną najważniejsze decyzje dla klubu.
Nie o taktyce, atutach rywali rozmawiał szkoleniowiec tyskiego Sokoła ze swymi piłkarzami przed dotychczasowymi meczami rundy wiosennej. Tylko skuteczna mediacja trenera zapewniała pojawianie się na boisku ludzi zarabiających na życie grą w piłkę nożną.
Trzy razy de facto z trenerem Wirą rozmawialiśmy z chłopakami. Udało nam się przekonać. Yy, tak jak pan powiedział, są profesjonalistami, wiedzą, o co chodzi w tej piłce. No na pewno życie po prostu w tej chwili mają dosyć trudne, ale liczę, że po prostu, że w najbliższy tydzień wyjaśni wszystkie związane z tym sprawy.
Być może właśnie najbliższe dni, a nawet godziny zadecydują o przyszłości Sokoła. Piłkarze tyskiego klubu mają bowiem swoje powody, by grozić bojkotem ligowych meczów. Zawodnicy nie otrzymali jeszcze pensji za luty. Nieuregulowane są także kwestie kontraktowe. Kilka dni temu niektórym graczom mieszkającym w wynajętych przez klub mieszkaniach zagrożono eksmisją, gdyż Sokół nie opłacał czynszów.
Przede wszystkim nie, nie dostajemy wypłaty, to jest raz, a po drugie, no, nie ma żadnych na dzień dzisiejszy perspektyw, żeby tu coś w klubie się poprawiło.
Wszyscy zawodnicy i pracownicy klubu do, do czwartku dostaną pensję za miesiąc luty. Yy, Tutaj też dogadaliśmy się z, z właścicielami i czynsz mamy przedłużony, płatność czynszu do trzydziestego pierwszego marca.
Cały czas nam się obiecuje, że wszystko będzie w porządku, a jak wiemy, na dzień dzisiejszy nie ma nic. No, no jest po prostu katastrofa. No.
Jutro ma dojść chyba do najważniejszego spotkania w krótkiej i pełnej zakrętów historii tyskiego klubu.
W środę o godzinie ósmej spotykamy się delegacja Sokoła z, prezydent, z prezydentem miasta Tychów i tam ustalimy pewne sprawy dotyczące dalszej działalności naszego klubu na terenie Tychów.
Nic mi o tym nie wiadomo i środa jest raczej dniem absolutnie niemożliwym na przeprowadzenie tego typu spotkań, ponieważ o godzinie dziewiątej zawsze rozpoczyna się zarząd, natomiast w tą środę na godzinę ósmą jesteśmy jeszcze dodatkowo umówieni z burmistrzami sąsiednich gmin.
Mimo zaskoczenia pani prezydent odpowiedzialnej za sport w Tychach, może uda się doprowadzić do negocjacji. Pierwsze kroki poczynione zostały już kilka dni temu, mimo iż...
Właściciel klubu ma zadłużenia wobec miasta. Na ostatnim spotkaniu, chyba tydzień temu tutaj w urzędzie, które było kolejnym spotkaniem z mojej inicjatywy, bo nigdy się nie zdarzyło, żeby pan Buler chciał się ze mną spotkać, zawsze jest to odwrotnie. Podpisał pan Buler rzeczywiście takie stosowne oświadczenie, że nie dosyć, że zapłaci te zaległości, które są za lata poprzednie, to również zobowiązał się tam do kwoty bodajże dwustu czy dwustu pięćdziesięciu milionów złotych za wypożyczenie stadionu do czerwca tego roku. Przy czym koszt utrzymania stadionu przez gminę całoroczny wynosi gdzieś około dwóch miliardów.
Jeśli jednak misja działaczy Sokoła zakończy się fiaskiem, to czy zobaczymy jeszcze na boisku piłkarzy z Tychów?
Chyba nie wyjdziemy na mecz z Ruchem Chorzów z tego względu, że po prostu to już w ogóle całkiem nie będzie żadnych perspektyw, z tego względu, że no nie będzie żadnych funduszy na to, żeby prowadzić zespół i wydaje mi się wtedy, że powinien się już w końcu w P Z P N ustosunkować do, do naszej sytuacji. Będą podjęte jakieś decyzje w P Z P N, że dostaniemy jakąś, będzie klauzula taka, że będziemy mogli przejść przez jakiś okres czasu jeszcze zmienić barwy klubowe. No, bo nie wyobrażam sobie, bo każdy z nas ma rodzinę, yy, musimy z czegoś żyć. I no musi to być jakaś, jakaś decyzja podjęta przez Polski Związek Piłki Nożnej.
Sytuacja w Tychach nie jawi się w wesołych barwach. Klub ma spotkanie z władzami miasta, o którym to spotkaniu władze miasta nic nie wiedzą. Szkoda piłkarzy i szkoda kibiców. Doświadczenie pokazuje, że działacze sobie jakoś poradzą. Swoją drogą dzwoniliśmy dzisiaj do klubu i do pana Piotra Bullera. Telefony milczą. Być może działacze załatwiają sprawy klubowe. Oby tak było. Życzymy tego i piłkarzom, i kibicom Sokoła. Zmieniamy temat. W przeróżnych ligowych komentarzach często analizuje się postawę drużyn broniących mistrzowskiego tytułu. Dziś zajmiemy się zawodnikami, którzy miniony sezon zakończyli w swoich ekstraklasach jako królowie strzelców. W Polsce Marek Koniarek szans na powtórzenie sukcesu nie ma żadnych, ponieważ już na początku obecnego sezonu, po rozegraniu dla Widzewa czterech meczów i zdobyciu jednej bramki, wyemigrował do austriackiego Vorwärtsu Steyr.
Z bombardierów czołowych lig Europy w podobnej sytuacji znalazł się bośniacki Chorwat Mario Stanić. Po odpadnięciu F C Bruges z Pucharu UEFA zimą przeprowadził się do włoskiej Parmy, więc tytułu króla strzelców belgijskiej Premier Division na pewno nie obroni. Najskuteczniejszymi piłkarzami poprzedniego sezonu włoskiej Serie A byli Giuseppe Signori z Lazio oraz Igor Protti ze zdegradowanego Bari. Następnie Protti został klubowym partnerem Signoriego, więc wydawało się, że i tak duża siła ognia zespołu Lazio jeszcze bardziej wzrośnie. Tymczasem Signori co prawda dość często trafia do siatki, ale znajduje się poza ścisłą czołówką klasyfikacji strzelców. Zaś Protti kompletnie rozczarowuje. Ma problemy z miejscem w podstawowej jedenastce. Na razie w lidze zdobył tylko jedną bramkę. Po wywalczeniu strzeleckiego lauru Ekstraklasy Hiszpanii Juan Antonio Pizzi z Tenerife przeszedł do Barcelony. Tam musiał pogodzić się z hegemonią walczącego teraz o tytuł króla strzelców Brazylijczyka Ronaldo. Pizzi w Barcelonie stał się jokerem wychodzącym na boisko, kiedy gra się nie układa. I trzeba przyznać, że w tej roli spisuje się poprawnie. Zdobył wprawdzie dopiero siedem bramek, ale większość z nich przyniosło katalońskiej drużynie wymierne zdobycze punktowe. Przez wiele kolejek holenderskiego sezonu dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem wydawało się, że Luc Nilis bez problemu po raz drugi sięgnie po miano najlepszego strzelca. Jednak niedawno belgijski napastnik P S V Eindhoven doznał kontuzji i został o jedno trafienie wyprzedzony przez Duńczyka Tomassona z Heerenveen. Tym niemniej szans na końcowy sukces oczywiście nie stracił. Brazylijczyk Sonny Anderson z Monaco poprzedniej wiosny dopiero w ostatniej kolejce zdystansował długo liderującego Antona Drobniaka z Bastii. Obecnie Anderson zajmuje czwarte miejsce, lecz stratę do prowadzących ma niewielką i znów można oczekiwać efektownego finiszu. Choć Alan Shearer w obrębie angielskiej Premiership przeszedł z Blackburn do Newcastle, choć aktualnie boryka się z kłopotami zdrowotnymi, otwiera tabelę strzelców, znajdując się na dobrej drodze do zdobycia korony po raz trzeci z kolei. Natomiast po raz drugi z kolei chciałby triumfować Fredi Bobic. Dobra ostatnio w niemieckiej Bundeslidze passa ekipy V F B Stuttgart wyprowadziła pochodzącego ze Słowenii reprezentanta Niemiec na pierwsze miejsce. Ciekawe, czy utrzyma je do końca rozgrywek. Tydzień temu prosiliśmy